Rosyjskie drony wtargnęły w przestrzeń NATO. Cały świat reaguje na niebezpieczny incydent. Światowe media i politycy najwyższego szczebla nie mówią dziś o niczym innym. Noc z wtorku na środę przyniosła wydarzenia, które wstrząsnęły opinią publiczną w Europie, Ameryce i daleko poza naszym kontynentem. Nad Polską, krajem graniczącym z ogarniętą wojną Ukrainą i jednocześnie ważnym członkiem NATO, pojawiły się rosyjskie drony bojowe. Wydarzenie to błyskawicznie odbiło się szerokim echem i zostało uznane przez wielu komentatorów za jeden z najpoważniejszych incydentów ostatnich miesięcy. Pierwsze reakcje nadeszły z północy Europy. Prestiżowy norweski dziennik Aftenposten sugeruje, że Moskwa mogła celowo wysłać drony nad Polskę, by sprawdzić gotowość i sprawność natowskiej obrony powietrznej. To scenariusz wyjątkowo niebezpieczny, bo oznaczałby, że Rosja świadomie naruszyła przestrzeń powietrzną sojuszu. Gazeta przedstawiła też inne możliwości. Masowa awaria rosyjskich bezzałogowców albo, jak twierdzą źródła ukraińskie, skuteczne zakłócenia elektroniczne zastosowane przez Kijów. To jednak dopiero początek lawiny reakcji. Od komentarzy norweskiej prasy dyskusja szybko przeniosła się za Atlantyk. Sytuacja wywołała ogromne poruszenie w Stanach Zjednoczonych. Prezydent Donald Trump został zauważony późnym wieczorem, gdy opuszczał jedną z restauracji w Waszyngtonie. Wówczas dziennikarka zapytała go o rosyjskie drony naruszające polską przestrzeń powietrzną oraz o reakcję, jaką powinna przyjąć administracja U S A wobec Rosji. Polityk jednak nie odpowiedział. Pytanie albo zignorował, albo nie usłyszał. Dopiero później taki oto wpis Trump dodał na platformę Truth Social. Co jest z Rosją, która narusza polską przestrzeń powietrzną dronami? No to ruszamy. Jak się okazało, Donald Trump prowadził także rozmowę z prezydentem Polski, Karolem Nawrockim, przekazał szef kancelarii prezydenta Zbigniew Bogucki. Swoje trzy grosze dodał także sekretarz stanu i doradca do spraw bezpieczeństwa Marco Rubio, który poinformował, że miał już dostęp do raportów dotyczących wtargnięcia rosyjskich dronów na terytorium Polski. Jego wypowiedzi wskazują na natychmiastowe zaangażowanie Stanów Zjednoczonych w analizę sytuacji. W Ameryce szybko zabrali głos również przedstawiciele Kongresu. Republikański kongresmen Joe Wilson napisał na platformie X: Rosja atakuje natowskiego sojusznika Polskę z użyciem irańskich dronów Shahed mniej niż tydzień po tym, jak prezydent Trump gościł prezydenta Nawrockiego w Białym Domu. To akt wojny i jesteśmy wdzięczni sojusznikom NATO za ich szybką odpowiedź na trwającą, niesprowokowaną agresję zbrodniarza wojennego Putina przeciwko wolnym i produktywnym krajom. Wilson wezwał także do zdecydowanej reakcji. Wzywam prezydenta Trumpa do nałożenia obowiązkowych sankcji, które doprowadzą do bankructwa rosyjskiej machiny wojennej i wyposażą Ukrainę w broń zdolną do ataku na Rosję. Putin nie zadowala się już tylko porażką na Ukrainie, bombardując matki i dzieci, ale teraz bezpośrednio testuje naszą determinację na terytorium NATO.
Jego słowa zostały szeroko odnotowane przez światowe media. Między innymi francuski dziennik Le Monde w relacji na żywo przytoczył wystąpienie Wilsona, podkreślając, że nazwał incydent aktem wojny i wezwał Donalda Trumpa do reakcji. W Kijowie natychmiast zareagował prezydent Wołodymyr Zełenski, informując, że w stronę Polski skierowanych było co najmniej osiem dronów uderzeniowych. Moskwa stale testuje granice możliwości i jeśli nie spotyka się z silną reakcją, przechodzi na nowy poziom eskalacji. Dziś nastąpił kolejny krok eskalacyjny. Rosyjsko-irańskie szachedy działały w przestrzeni powietrznej Polski i NATO. To nie pojedynczy przypadek, lecz co najmniej osiem dronów skierowanych w stronę Polski. Zełenski podkreślił, że incydent stanowi skrajnie niebezpieczny precedens dla Europy. To, czy nastąpią kolejne kroki, w pełni zależy od skoordynowanej i zdecydowanej reakcji odwetowej. Rosjanie muszą odczuć konsekwencje. Wojny nie da się rozszerzać, trzeba ją zakończyć. Moskwa, jak można się było spodziewać, odrzuciła wszelkie zarzuty. Tymczasowy dyplomata Rosji w Polsce Andrzej Ordasz w rozmowie z rosyjską agencją prasową stwierdził: uważamy te oskarżenia za bezpodstawne. Nie przedstawiono żadnych dowodów na to, że drony te są rosyjskiego pochodzenia. Dodał jednocześnie, że Rosja nie jest zainteresowana eskalacją, choć ironicznie zaznaczył, że Moskwa nie spodziewa się, aby polskie władze w swoim antyrosyjskim szale posłuchały strony rosyjskiej. Na słowa rosyjskiego przedstawiciela odpowiedziało polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Rzecznik Paweł Wroński poinformował, że Ordaszowi zostanie wręczona nota protestacyjna. Incydent nie pozostał bez reakcji w instytucjach unijnych. Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen na posiedzeniu Europarlamentu wyraziła jednoznaczne stanowisko. Widzieliśmy bezwzględne i bezprecedensowe naruszenie polskiej i europejskiej przestrzeni. Europosłowie nagrodzili te słowa gromkimi brawami, wstając z miejsc.
I widzimy naruszenie przestrzeni powietrznej Polski przez około dwadzieścia rosyjskich dronów Szachid. Europa jest po stronie Polski. Wyrażamy naszą pełną solidarność z Polską.
Putin's message is clear.
Przesłanie Putina jest jednoznaczne. Nasza reakcja musi być równie jednoznaczna. Potrzebujemy więcej sankcji. Pracujemy obecnie nad dziewiętnastym pakietem we współpracy z partnerami i zastanawiamy się nad szybszym wycofaniem rosyjskich paliw kopalnych, flotą cieni i udziałem państw trzecich. Ten ciężar nie powinien spoczywać wyłącznie na europejskich podatnikach.
War, and it is Russia that.
To jest wojna Rosji i Rosja powinna za nią zapłacić.
Głos zabrał także przewodniczący Rady Europejskiej Antonio Costa, podkreślając: Polska słusznie podejmuje niezbędne kroki w celu obrony swojej suwerenności. O wydarzeniach szeroko informują największe światowe redakcje. B B C oceniło, że drony wleciały na tyle głęboko w polską przestrzeń powietrzną, iż konieczne było zamknięcie warszawskiego lotniska. Brytyjska korespondentka z Kijowa przypomniała, że już wcześniej w polskich szkołach organizowano ćwiczenia bezpieczeństwa, podobne do tych, które widziała w Kijowie tuż przed rosyjską inwazją w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Niemiecki dziennik Die Welt przytoczył opinię amerykańskiego eksperta do spraw obrony Jima Townsenda, który stwierdził jednoznacznie: trudno sobie wyobrazić, że to był wypadek. Jeden dron to wypadek, wiele dronów to nie wypadek. Amerykańska stacja C N N zwróciła uwagę na aspekt sojuszniczy. Podkreślono, że Polska jest członkiem NATO, które opiera się na zasadzie, iż atak na jednego oznacza atak na wszystkich. Zdaniem C N N wiarygodność tego paktu została zachwiana już wcześniej, za prezydentury Donalda Trumpa, a obecne wydarzenia stawiają NATO przed poważnym testem. Cały świat z uwagą obserwuje rozwój sytuacji. Wtargnięcie rosyjskich dronów w polską przestrzeń powietrzną to nie tylko problem Warszawy, lecz także wyzwanie dla całego NATO i Unii Europejskiej. Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia.